stylistyczne. Spektakularne. <słyszy> Spokojnie, to tylko gęsta mgła. Nie bądź dzieckiem. Potrzebuję super-mega-słodkiej postaci na rano. Słodka postać. Ciach, -cia. Musimy odciąć się od przeszłości. Ciach, -cia. Czach, czach. Trzymać się. Ta mgła zabrała mi rodziców. że Że ulewa, a To jakiś olbrzym. On widzi tylko ten mały skrawek papieru. Zróbcie coś! Świat się cały rozpadnie, bo autor jest tu, a nie tam. Dlatego... Powinniśmy napisać dalszy ciąg! Ruszamy, Smoku! Dawaj. Nie, jestem Smokiem! Aha. Czy mógłbyś mi, proszę, narysować moich rodziców? Ale, ale chwila, moment! Ołówek tak przebił kartkę! Nie. Trzeba chronić autora za wszelką cenę! Uwaga! Już za chwilę! Przed Waszymi oczami fantastyczny pokaz pod tytułem. Smok Diplodok. Ładnie <śpiekanel> należą do nas! Znowu jakaś śpiewanina. To ja, przepraszam! Oh!